Halo, Dariusz Szpakowski witają Państwa i zapraszają na dzisiejsze spotkanie.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Lech zaczął pierwszą połowę meczu, miejmy nadzieję, stojącego na wysokim poziomie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Czy to będzie strzelał? Brawo, pierwszy gol w tym meczu. Prowadzą. I mamy gola strzelonego przez kapitana.
Ale za to w jakim stylu! Idealnie uderzył prosto w dolny róg bramki. Znakomita technika.
Czy to wykorzysta? Strzela! Gol Jagiellonia! Brawo! No, załamani rywale. Ten gol to wyrównanie w tym meczu. Kamiński. Szaleńczo atakuje obrońca. Maciej Gajos. Łukasz Trałka. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. Nika Dzalamidze. Maciej Gajos. No, z tego miejsca można strzelać. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. I mamy bramkę dla Jagiellonii. No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Lech Poznań w tym momencie przegrywa.
Maciej Gajos. Czy to wykorzysta? No strzela! No nie, nie udało się. Wciąż tylko dwie bramki na jego koncie.
Ale ma jeszcze szansę na hat-tricka w tym meczu.
Jest zawodnik, ależ okazja! Jest szansa! Aj, pech, słupek! Maciej Gajos. Interesująco zapowiada. Strzela! Jest! Znakomicie! Nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność. Łatwo oszukał obrońców i nie zastanawiając się długo strzelił nie do obrony.
Uwaga! Przypominamy, że na stadionie obowiązuje zasada zerowej tolerancji dla przemocy.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Osobom łamiącym tę zasadę grozi ściganie sądowe.
Maciej Gajos. Ależ rajd w jego wykonaniu. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Lech Poznań rozpocznie grę od rzutu rożnego. Strzał głową. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Dobrze, wbiega na wolne pole. Znakomita okazja! Dobra okazja. Gol Jagiellonia! Brawo!
Oglądając tę bramkę, którą zdobyli piłkarze Jagiellonii Białystok, powiem tylko czapki z głów.
Tak, to jest rzeczywiście świetne widowisko.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Dobrze, wygrał to starcie. Przemysław Frankowski. Zdecydował się na strzał. Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Kędziora. Ma szansę na dośrodkowanie. To nie było dobre zagranie. Stracili piłkę. 4-1. Takim rezultatem kończy się pierwsze 45 minut.
Na zakończenie dzisiejszego meczu przypominamy kibicom drużyny goszczącej,
Absolutnie zasłużone prowadzenie. No, dominowali na boisku.
Mam nadzieję, że po przerwie ta druga drużyna weźmie się ostro do roboty, jeżeli chce jeszcze cokolwiek.
że muszą pozostać na stadionie opuszczać swoje miejsce.
Pierwsza połowa była bardzo jednostronna.
Przepraszamy za powstałe utrudnienia.
Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie. Uderzenie. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Pawłowski. Kędziora. Od rzutu wolnego Lech. No i piłka wyszła poza pole gry. Ciekaw jestem, czy ten rzut rożny coś zmieni w tym spotkaniu. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Fatalne podanie, no i strata. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
Jagiellonia rozpoczyna grę od wrzutu z autu. Przemysław Frankowski. Maciej Gajos. Dobrze i przejął. Dobre, ofens. No znakomicie, co teraz? Szansa! Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki. Kolejne trafienie warte zobaczenia w powtórce. Ich przewaga rośnie.
Widać, że nie rezygnują z szans strzelania kolejnych bramek mimo przewagi.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Pawłowski. Trałka. Mija obrońcę. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Maciej Gajos. Trałka. Ależ walka o piłkę. Enriquez. Strzela! Wola walki godna podziwu, ale skuteczność fatalna. Co zrobi sędzia? Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Grzyb.
I mamy out, a rozpocznie Jagiellonia. Jonathan Strauss. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Nieudany mecz Lecha Poznań. On właśnie teraz przy piłce. Przegrywają wysoko, nie mają pomysłu na grę. Rafał Grzyb. Dobrze, przebił się. Uderzenie w stronę bramki. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
Znakomita sytuacja. Był sam na sam z bramkarzem i fatalnie przestrzelił.
Piłka opuściła pole gry. Pawłowski. Jagiellonia rozpoczyna grę od wrzutu z autu. Rafał Grzyb. Wyglądało, że upadnie. Brawo! Utrzymał równowagę. Jest szansa! Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Jest szansa na dośrodkowanie. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Nika Dzalamidze. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Czy to wykorzysta? Strzela! Nieudana próba zmniejszenia przewagi rywala. Arbiter kończy mecz.